Dzień dobry, dzień dobry moi mili. <clears throat> Witam Was na moim kanale. Dzisiaj w czytaniu miesięcznym dla zodiakalnych wodników. Słuchajcie, to będzie czytanie na maj. <clears throat> Jest to czytanie ogólne. Pamiętajcie, że nie z każdym będzie rezonowało, to muszę przypomnieć, bo przecież wiadomo, że Was jest tysiące, a karty są jedne, ja jestem jedna. Łapcie dla siebie to, co do Was pasuje, co z Wami rezonuje, resztę odrzućcie i tak będzie najlepiej. Dzisiaj zrobimy sobie tak, z tej strony będą uczucia, a z tej strony będzie, będzie praca zawodowa, będą finanse, tak? Karty zostały przetasowane, oczyszczone, także ruszamy do przodu. Co u wodników zodiakalnych przyniesie być może miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty. Związki, związki, uczucia, emocje i praca. O. Jesteście, jeśli chodzi o związki, e, e, rozrywani, jak, w jakiś sposób szarpani. Coś tutaj, jakaś taka e, wychodzi mi energia. Hmm. Hmm. Jest tu dużo, dużo ruchu, dużo ruchu, hmm, bo jest tak, siódemka buław, o, zahukani, zakrzyczeni. Ktoś od Was dużo czegoś wymaga w związku lub <clears throat> w związku małżeńskim, czy tam, tak, partnerskim. Strasznie dużo wymagań tu było od Was stawiane dla Was. Król buław, król buław to taka energia, słuchajcie, upartości trochę, zawziętości tutaj w tych związkach. Albo Wy, albo Wasza osoba jest uparta właśnie taka, lekko despotyczna i, i nie dająca sobie nic za bardzo wytłumaczyć, pewna siebie. I jeszcze mamy do tego pazia mieczy. Paź mieczy to jest taka mm, nauka komunikacji, tak? Yy, nauka komunikacji, i, i bo to jest świeża, młodziutka energia w paziach, także czegoś tu się uczymy. Jeśli chodzi o, o yy, pracę, <clears throat> pracę, dziewiątka kielichów, proszę Was, no to dziewiątka kielichów, cesarz i królowa mieczy. No to słuchajcie, to tak, dziewiątka kielichów, no to powinniście być z pieniążków zadowoleni. Niektórzy albo będą awansować, albo będą otwierać swoje działalności, a jeśli nie, jeśli macie już działalności, to też powinniście być w maju już zaczynać być zadowoleni z tego, jak Wam się tam układa. Tutaj wchodzi królowa mieczy, to jest energia powietrza, Bliźnięta waga wodnik i to jest karta tutaj z baranem tutaj też, jest jakaś współpraca być może, tak? Może na Waszej drodze spotkacie właśnie barana, bliźnięta wagę wodnik, wodnika. To jest taka energia chłodna, chłodnego, logicznego myślenia, logicznego rozkładania swojej pracy i, i no taka logika tutaj w pracy na razie. Zobaczymy, co dalej, tak? Jeśli chodzi o uczucia. No, u niektórych, słuchajcie, jakiś e, okres e, odpoczynku po jakichś kłótniach, może wojna. No właśnie, e, coś się u Was działo i teraz przychodzi moment chyba odpoczynku. Macie niektórzy w tym czasie, będziecie o czymś marzyć w maju, będziecie o czymś marzyć, o czymś, co być może utraciliście, bo mamy piątkę kielichów. Słuchajcie, pamiętajcie, że piątka kielichów jest kartą na pozór smutną, ale ona zwiastuje, ona zwiastuje, że to nie wszystko stracone, prawda? Bo te dwa kielichy ma ta kobieta w ręku, ona jest smutna i myśli, że się stłukły trzy i nie da rady już nic więcej. A tu nieprawda, ta karta jest kartą, która mówi, że należy myśleć przyszłościowo i przyszło, myśleć pozytywnie, tak? Tutaj są jakieś właśnie marzenia wasze. O czymś marzycie, coś tutaj lata, taki kielich sobie tam gdzieś w przestworzach i na niego patrzycie, zerkacie. Chociaż macie tutaj trzy kielichy, no to one jakoś jakby Wam nie wystarczały, jakbyście czegoś Wam brakowało, bo Wy jednak patrzycie tam w górę za czymś, co, myśl, co uważacie za utracone właśnie w tej piątce kielichów. Jeśli chodzi o pracę, znowu królowa kielichów, słuchajcie, mamy, mamy cesarza, mamy królowę mieczy, królową mieczy, mamy królową kielichów, słuchajcie, paź kielichów. Tutaj pieniądz powinien płynąć, tutaj pieniądz powinien płynąć i e, słuchajcie, korzystajcie w pracy z własnego doświadczenia i będziecie korzystać z tego własnego doświadczenia, bo macie prawdopodobnie ogromne doświadczenie i wiedzę e, i macie jakiś właśnie fach w ręku, także tutaj mm, karty nawołują, żebyście korzystali z własnej wiedzy i doświadczenia, a nie z czyichś tam jakichś tam pomysłów, tak? Pieniądz powinien płynąć, bo dużo kielichów jest, słuchajcie. No to pa, karta pustelnika to też przy pracy karta panny. Jeśli chodzi o y, związki, no ja tutaj widzę i od razu, od razu widzę, jest związek, będzie związek w maju, słuchajcie, ale tutaj karty proszą o zrównoważenie w dawaniu i w braniu, bo tutaj ta równowaga prawdopodobnie została zachwiana i dlatego może coś się popsuło. Zaraz Wam pokażę, jak ta karta wygląda.
Zachwiana równowaga w dawaniu i w braniu. Szóstka monet. Tak? Trzeba równo rozkładać uczucia. Tak jak i wydawać pieniądze, tak równo trzeba wy-, wy-, rozkładać te uczucia, tak? I prawdopodobnie tutaj coś zostało zachwiane i teraz jesteście w takim okresie może przemyśleń, właśnie rekonwalescencji, po tej stracie za dużo od siebie może dawaliście. Po prostu. Na przyszłość, co ja jeszcze tu widzę? Dziesiątka kielichów i kapłan. Bardzo lubię, to jest byk, tutaj się pojawia, jeszcze karta byka. Dziesiątka kielichów i kapłan. Te dwie karty razem zwiastują, słuchajcie, związek. Zwiastują związek oparty na relacji takiej moralnej, nawet tu związek małżeński. Może tu u niektórych chodzi o małżeństwa, może myślicie, że wszystko stracone, może się rozstaliście. Natomiast no, tutaj zwiastuję, że no nie jest to prawdą, że się rozstaliście na zawsze, bo to jest kapłan, radykał, moralna karta, bardzo dobry kandydat na żonę lub na męża. Także tutaj na przyszłość raczej widzę, że związek powinien się odrodzić, tak? Ale no, zobaczymy. <clears throat> Mówi to też karta, ta karta też mówi o karcie małżeństw, tak? Jeśli chodzi o y, pracę, no słuchajcie, kolejna, y, kolejna karta kielichów, ale tu jest jeszcze też dwójki kielichów, czyli jakaś współpraca, jakaś współpraca, jakieś pomysły, słuchajcie, jakaś realizacja pomysłów. Nie no, kielichów to tutaj macie mnóstwo, zobaczcie. Jeszcze król kielichów. Pieniądz będzie płynął. Pieniądz będzie płynął. Ja nie widzę tutaj e, fortuny, ale on będzie płynął, czyli e, nie będzie tutaj e, strat, nie będzie tutaj też wielkich zysków, ale po prostu będzie ta, ta płynność, tak? Tak jak się mówi, że płynność, płynność pieniądza. E, będziecie mieli jakieś tutaj pomysły, e, będziecie bardzo kreatywni w pracy. Karta Maga o tym świadczy. I jeszcze do tego, ja tutaj od razu sprawdzę, jaka energia przy Was. Mag to jest bliźnięta, kochankowie, aha, bliźnięta tutaj i mówiłam, i panna, tak? Także tutaj przy pracy Waszej takie energie, takie osoby mogą się pojawić i mogą mieć wpływ na Waszą działalność zawodową, finansową i tak dalej. Ale to niekoniecznie nie związujcie się, nie przywiązujcie się do znaków zodiaku. Ja tylko mówię, tak, bo może to komuś się przyda. Jeśli chodzi o związki, no jest piątka pentakli. Piątka pentakli to jest e, poczucie właśnie też straty, oczekiwanie e, w samotności na coś, tak? Piątka pentakli to jest takie, e, może mnie ktoś zauważy, może ktoś mnie pokocha, I w głowie, i w głowie, i w głowie, słuchajcie, piątka buław, jest bardzo duży ruch, bardzo duży ruch tutaj jest, ale jakieś też kłótnie, jakieś nieporozumienia, słuchajcie, może w małżeństwach właśnie, może w związkach w maju, słuchajcie, bądźcie ostrożni tutaj. No, u niektórych jakaś sytuacja trójkowa może się, może się też pojawić, bądźcie też czujni, bo tutaj coś się takiego mi pojawia. Jakieś wybory też przed niektórymi, słuchajcie. Być może niektórzy z Was mają do wyboru kandydata lub kandydatkę jeszcze jedną, tak? I nie wiecie, co wybrać tutaj. Może jesteście w związkach małżeńskich i jest tu sytuacja trójkowa. Także tak w maju może się tutaj rysować u Was. I ta y, burza w głowie, y, jakieś też nieporozumienia. No tak u Was, słuchajcie, y, wychodzi. W pracy szefowanie, w pracy może awans nawet, słuchajcie. Y, Ale zadowolenie. No teraz się pentakle pokazują. Zadowolenie i znowu mówię, tutaj jakaś współpraca może być, podwójna energia, z kimś coś, jakaś współpraca. Natomiast dziewiątka pentakli mówi o zadowoleniu finansowym. E, może nie będzie to pełnia szczęścia, bo dziewiątka pentakli zawsze mi mówi, że mamy już prawie wszystko, ale jeszcze czegoś mi brakuje w maju, ale już takie zadowolenie ewidentnie tutaj się pojawia w pracy, w pracy, w finansach, tak? Co u Was w tym związku? Dziewiątka kielichów, spełnienie marzeń. Słuchajcie, no jest tu jakaś burza, jest tu jakaś niepewność, jest tu jakiś wybór u niektórych. No bierzcie dla siebie to, co u Was tam z Wami rezonuje. Mówię, być może to jest przy małżeństwach sytuacja trójkowa, bo mi się położyła, położyli kochankowie na kapłanie, więc niektóre małżeństwa prawdopodobnie mają sytuację trójkową, tak? Jest to wyczekiwanie, oczekiwanie, jest ta, poczucie straty i tak dalej. Nauka komunikacji na pewno. Na pewno widzę tu jeszcze jakiegoś kochanka, kochankę, bo tu król buław mi się położył. No, typowo energia, słuchajcie, że jest ktoś u Was, możliwe, że trzeci, a jak nie u Was, to, to po prostu u tej Waszej osoby i tu jest właśnie wybór. I tu jest właśnie wybór na, w tym maju. Czy on będzie dokonany? Bardzo powoli tutaj są podejmowane decyzje. Są jakieś plotki prawdopodobnie, są jakieś takie myśli w głowie niewyraźne, albo u Was, albo u tej osoby. Może ktoś na Was plotkuje, może ktoś na Was źle donosi, może macie fałszywe informacje od kogoś, albo ta osoba otrzymuje fałszywe informacje od Was. Jeśli chodzi o pogodzenia się wszelkiego rodzaju lub podejmowania decyzji na ten maj, ja tu widzę bardzo powolną energię i bardzo powolne podejmowanie decyzji. Rycerz denarów jest energią, która ma wszystko przemyślane i zanim ona podejmie decyzję wiążącą, to musi upłynąć niestety czas.
Jeśli chodzi o y, pracę, to jest dla Was okres y, siewu teraz. W tej chwili jest okres siewu, także y, no, z wiosną będziecie właśnie, z majem będziecie rozsiewać pomysły, y, nawiązywać jakieś znajomości, kontakty y, i które będą w przyszłości prowadziły do czego? Do transformacji i spełnienia jakichś marzeń, słuchajcie. Transformacja to zmiany, czyli jeżeli teraz nie jesteście z czegoś zadowoleni, no to to, co teraz będziecie wykonywać i czym się będziecie teraz zajmować i w jaki sposób to będziecie robić, to przynosi Wam jakąś transformację i zmianę. Ale sprawdzimy jeszcze, jaką transformację i jakie zmiany. No przy tych związkach to u Was, no powiem Wam, że jest tak dosyć mm, grubo. Grubo, kochani. Mm, zobaczymy jeszcze. Słuchajcie, tutaj y, karty nawołują do podjęcia jakiejś współpracy, y, do y, właśnie rozmów, do y, y, rozwiązywania problemów. Tu jest jakiś duży ruch. Ja tu widzę jeszcze raz kochanka. Kochanka, kochankę, słuchajcie. Mm. E, musicie się na coś przygotować tutaj y, w tych związkach swoich. Jakieś przygotowania tutaj są. Mm. Cały czas energia trójkowa mi tutaj idzie, także to czytanie jest kierowane, dedykowane do osób, które mają prawdopodobnie właśnie taki problem. I, i tutaj jest coś do rozwiązania, słuchajcie, i tutaj konieczność jest współpracy. Nie załatwiania spraw samemu, po swojemu, tylko to jest konieczność współpracy. Jeśli chodzi o e, pracę, słuchajcie, może jakieś e, spotkanie e, zawodowe, jakieś może też lekko zakrapiane, e, może jakaś integracja, może jakiś grill, może no, albo połączone na przykład <clears throat> zawodowo z, z, z nakrapianą imprezą potem. Słuchajcie, do tego u niektórych wybory, wybory, wybory i decyzje. Wybory pomiędzy dwoma pracami, dwoma możliwościami e, lub pomiędzy jakąś współpracą i tutaj podejmowanie decyzji. Słuchajcie, e, karta sprawiedliwości, też karta wagi, która się tutaj w tej chwili położyła. Karta wagi i jeszcze karta, słuchajcie, mm, Skorpiona. Skorpion też przy Was, przy pracy. Może z takimi osobami będziecie musieli jakieś podejmować ważne decyzje. U niektórych może jakieś sprawy mm, związane z sądami i może notariuszami, może coś takiego tutaj, albo podpisywanie też jakichś umów. Także tutaj jest też oczywiście jakiś wybór, tak, w pracy. Jeśli chodzi jeszcze o związki, moi drodzy, No, u niektórych e, wydaje mi się, że będą, mm, no i tutaj jest, tak, tak, no, tak, odejścia. Odejścia, słuchajcie, bo y, zbyt duże poczucie straty będziecie odczuwać i niektórzy sobie po prostu idą jak ten głupiec, idą w świat, odchodzą, coś zostawiają za sobą, idą odważnie, e, odcinają się jak ten as mieczy, odcinają się od tych myśli destrukcyjnych i, i od tego, co tutaj je spotkało, bo może Was też coś spotkało ze strony Waszej osoby, o której myślicie. Pochowacie jakby te myśli, pochowacie tą energię, pochowacie ten mm, układ, który Wam nie służy i ruszacie ewidentnie w świat za miłością, a ta miłość, słuchajcie, Królowa Kielichów, jakbym powiedziała, czeka tuż za rogiem. No tylko wystarczyłoby prawdopodobnie właśnie się odciąć, odwrócić, odwrócić się i iść po swoje. I tutaj ja widzę triumf i zwycięstwo, zobaczcie. Szóstka. Tutaj jest ruch do przodu, tu musicie iść po prostu. Po swoje. I tu as mieczy świadczy o czymś świeżym, o czymś nowym, o zupełnie nowych myślach, o nowych pomysłach, jeśli chodzi o związek i Królowa Kielichów również. Także no, ta sytuacja tutaj prawdopodobnie w maju zacznie się rozwiązywać tą stronę, że po prostu to, co Wam nie będzie służyło, to, na co tak wyczekujecie, to niepodejmowanie przez kogoś decyzji lub Wy podejmiecie decyzję, że no, idziecie w tą stronę, a nie w tą, tak? No tak tutaj się rysuje. Jeśli chodzi o pracę, znowu y, karta wagi, czyli podejmowanie jakichś decyzji, podpisywania być może jakichś umów ważnych, jakichś takich w urzędach ważnych, instancjach, tak? U niektórych karta podróży, być może zawodowej. Powiem Wam, że dosyć mocne, mocny ten maj będzie dla Was, będziecie się umacniać. Tutaj karta lwa jeszcze się pojawiła i karta wodnika przy Was. Słuchajcie, naprawdę w pracy będziecie się spełniać. Będziecie się umacniać, będziecie się spełniać. Zobaczcie, tu mamy kartę. W ogóle dużo jest dużych arkan, więc mocne czytanie. Karta mocy, lew. Karta y, gwiazdy. Spełnione marzenia, spełnianie się zawodowe, tak? I mówię, dwa razy karta y, sprawiedliwości, tak więc, no mówię, przygotujcie się na jakieś urzędowe sprawy, dokumenty, papiery, notariusze i tak dalej, i tak dalej, jakieś instancje takie wyższe. Hmm, może sądy, tak? Może sądy też właśnie. Yy, ale tutaj to i tak idzie w tą stronę, że Wy będziecie się tutaj czuć dość pewnie, zadowoleni, jeśli macie jakieś sprawy sądowe w pracy, czy, czy w ogóle, to też pamiętajcie, że one idą z korzyścią dla Was. Także to, co wysyłacie do, do góry, to będzie dla Was, to się spełni, po prostu to się spełni, zostaną Wasze prośby wysłuchane. Jeżeli na przykład, nie wiem, mieliście jakiś spór z pracodawcą, który jest uparty i tak dalej, to też pamiętajcie, że tutaj idzie sprawa wygraną.
Ja mówię, tutaj w związku było zakłócona równowaga w braniu i dawaniu. Bardzo często pojawia się ta karta przy związkach, słuchajcie. No niestety, nie potrafimy, jak bardzo kogoś kochamy, to oddajemy całych siebie i tak tu jest właśnie pokazane. Brak równowagi w dawaniu i w braniu, bo dajemy całych siebie, po prostu. Pieniądze, zdrowie, życie, oddajemy skórę, yy, prawda? Yy, a tutaj yy, no, należy, należy się od tego w końcu odciąć i myślę, że tutaj większość z Was właśnie będzie tak działała w maju, że zacznie dbać o siebie. Król denarów dba o siebie. Dba o swoje finanse, dba o swoje zdrowie psychiczne, dba o, swój, o swoje zarobki, o swój dom, o swój wygląd. Także myślę, że ta karta dziesiątki mieczy to jest karta brama przejścia z tych bardzo trudnych myśli, które Was przytłaczały, a przytłaczały Was i to bardzo mocno. Pamiętajcie, odwracajcie energię, ale to jest karta brama, to jest przejście, to jest coś nowego. Wchodzimy zupełnie w nowy etap życia w maju, słuchajcie, moim zdaniem. Także słuchajcie, no czytanie mm, ciekawe, bardzo ciekawe, dużo y, tych wielkich arkan. Y, jeśli chodzi o zawód i jeśli chodzi o te sprawy sądowe, to też tutaj jesteście i będziecie zadowoleni, wszystko się układa po waszemu, a tutaj pamiętajcie nie rozpaczać, bo y, idzie coś nowego i ja tu nie widzę jeszcze przy Was y, od razu wielkiej jakiejś miłości, chociaż, chociaż tak jak mówiłam, w tej Królowej Kielichów y, sami nie będziecie, ale to za jakiś czas. Natomiast no, należy tutaj się odciąć i iść w świat od, z odwagą, z odwagą, słuchajcie. Naprawdę. Nie, takie diabeł, nie taki diabeł straszny, jak go malują i czasem trzeba zrezygnować z czegoś, żeby być po prostu szczęśliwym, a nie siedzieć w kącie i płakać nad tym, co się utraciło tutaj właśnie w tej trójce mieczy. No coś tutaj jest do pochowania po prostu. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam na lizetta tarot małpa o p kropka p l. Mam nadzieję, że z większością Was to rezonowało. Dziękuję za lajki, za subskrypcję. Jesteście wspaniali, dzięki Wam kanał istnieje. Dziękuję za komentarze. Ja również staram się Wam na komentarze odpowiadać. Jest mi bardzo miło. Serdecznie pozdrawiam, wysyłam moc energii, miłości, miłości, bo miłość jest najważniejsza. Czym byłby świat bez miłości, słuchajcie. Pozdrawiam i do miłego. Cześć i papa. Liza.